Strasznie, strasznie męczący serial. Wdepnęłam w gówno, że tak powiem znowuż. Super ketchup, ukraiński ketchup z Lwowa, prosto z Lwowa, więc jeżeli jesteście w Biedrze i na tych takich dziwnych <laughs> po prostu rzeczach. Zakiśliśmy ogóraski. Jak już kupiłam te dwa słoje, to stwierdziłam, że no dobra, to robię już w tych dwóch słoikach. Więc tutaj weszło 1,5 kilo i tutaj wyszło 1,5 kilo, do tego chrzan, do tego koper, no standardowo, liść laurowy, woda zasolona i na wierzch piętka. Tutaj już wyciągnęłam, bo wczoraj już próbowaliśmy, ale tutaj jeszcze jest. I oczywiście, żeby nie do końca dokręcać. Oj, tutaj ta piętka już tutaj zachodzi takim grzybkiem. Ja ją może po prostu wyciągnę i niech się kiszą dalej. W czwartek to zrobiliśmy. Dzisiaj niedzielka, jak to nagrywam, więc można je jeść jakby od czwartku do czwartku. Więc zaraz je spróbuję, zaraz spróbuję. Mam tutaj takie szczypczyki, więc wyciągnę tego jednego. Jeszcze brakuje, ale już są dobre, już można jeść. Jutro to będą idealo. Chrupiące i pyszne, uwielbiam. Mało solna, kanapeczka. Muszę jeszcze się dowiedzieć, albo wy mi powiedzcie. Muszę się dowiedzieć, co zrobić, jak one się już zakiszą i nie będę chciała, żeby się przekisiły. Nie będę chciała, żeby się przekisiły. To co wyciągnąć je z tego słoja i do lodówki.
Kącik mola książkowego.
Zapraszam na podsumowanie książkowe lipca. Tutaj będziecie widzieć grafikę, która się będzie wyświetlała o Więźniu Nieba, o książce Więzień Nieba i o książce Jestem Saudyjką opowiadałam w ostatnim kąciku mola książkowego, więc tutaj nie będę Wam ich przytaczała. Tych książek bardzo fajne i bardzo polecam.
Dwie książki. Więzień Nieba to jest kontynuacja serii o cmentarzu zapomnianych książek. Jestem Saudyjką, jest to seria wywiadów z kobietami saudyjskimi, z Saudyjkami na temat ich życia. Następnie mamy książkę o tytule, tutaj muszę zerknąć, żeby się nie pomylić. Cieszę się, że moja mama umarła. Taki był tytuł tej książki, Jennette McCurdy. Janet McCurdy. Jest to dziewczyna, która występowała w amerykańskim sitcomie takim typu Hannah Montana, coś w tym stylu, tylko na Nickelodeonie. I dziewczyna opowiada swoją historię, historię związaną właśnie z tym show biznesem, z początkami w show biznesie, jak to było. Jej mama była menedżerką, jej mama prowadziła tą jej karierę, no i prowadziła, można powiedzieć, śmiało, bardzo nieudolnie doprowadziła swoją córkę na skraj po prostu załamania nerwowego i naprawdę ciężko się to czytało. Dziewczyna miała naprawdę problem z wieloma, z wieloma rzeczami i niestety trzeba to powiedzieć, to wszystko było winą jej matki, to wszystko było winą tego, jak ona nią manipulowała, jak to wszystko się potoczyło. Myślałam, że ten tytuł to jest taki, wiecie, trochę taki clickbait, trochę, znaczy nie clickbait, w książce to może nie jest clickbait, ale myślałam, że ten tytuł to jest taki właśnie kontrowersyjny, żeby wzbudził uwagę, ale rzeczywiście książka jest mocna i opisywane i przeżycia tej dziewczyny są naprawdę mocne, więc no polecam tak czy siak zobaczyć tą książkę. Następnie mamy Chłopki, opowieść o naszych babkach. Stwierdziłam, że zobaczę, gdzieś tam się pojawiała w bestsellerach na Legimi, więc przesłuchałam ją, czytała tą książkę Maria Peszek, więc tym bardziej mi się dobrze ją czytało. Fajna, przyjemna, opowiadała o tym, jak kobiety żyły na wsi 100 lat temu. Ciekawe opowieści, ciekawe takie przytoczenia. Wiecie, że 100 lat temu nie było pomidorów na wsiach. Ja po prostu padłam. Ja myślałam, że pomidory były od zawsze i wszędzie, a to się okazuje, że nie. Podobnie ma się tutaj jest historia o jedzeniu, jest historia o ubraniach, jest historia o kulturze, o takich rozrywkach w tamtych czasach. Ludzie też nie mieli pieniędzy za bardzo, zajmowali się głównie uprawą ziemi, zwierzętami, takim życiem po prostu codziennym, więc no bardzo, bardzo ciekawa pozycja opowiadająca właśnie o tym, jak to się żyło.
Ja jako typowa mieszkanka wsi, mieszkam na wsi od urodzenia, no to wiele z tych przytoczonych opowieści było dla mnie takim chlebem powszednim i byłam nawet zdziwiona, że tutaj pisze się w książce o takich niektórych sprawach, które no, do tej pory na wsi jakby są i funkcjonują. Więc tutaj nie będę wam mówiła co konkretnie. Niektóre rzeczy się w ogóle nie zmieniły od tamtych czasów na wsiach, więc to też było bardzo, bardzo ciekawe, takie porównanie światów. Wiem też dużo na ten temat oczywiście z opowiadań babci, z opowiadań dziadka, jak to się żyło, jak to wtedy bywało, więc no, ciekawa pozycja do zobaczenia. Następna książka to jest Ośli brzuch, dosyć krótka książka i również jakoś tak przeleciała do mnie z podpowiedzi. Tutaj mamy temat młodości, temat dojrzewania, dwie młode dziewczyny, które sobie przeżywają wakacje, które są na wakacjach, mają wolny czas, w tym czasie dojrzewają, w tym czasie przeżywają pierwsze miłości, pierwsze kłótnie między sobą, jakieś tam problemy, odkrywają swoją seksualność. I wydaje mi się, że to zostało mi właśnie podpowiedziane przez tą książkę, która również była o dojrzewaniu. Właśnie cieszę się, że moja matka umarła, więc tutaj mam ten ośli brzuch, który... No, książka zakończyła się w dziwny sposób, nie mam pojęcia, o co tutaj chodziło, nie mam pojęcia, co to miało do rzeczy. Miałam wrażenie właśnie, że autorka bardzo szybko chce zakończyć tą książkę i zakończyła ją w taki sposób, że no, za bardzo nie wiadomo, o co chodzi. I ostatnia książka, jaką przeczytałam, czyli szósta. I ostatnia książka, szósta, bo udało mi się przeczytać 6 książek, jak słyszycie gdzieś w tle jakieś bzykanie, to szósta książka, no kurwa no. Już trudno, to borowanie tu będziecie musieli usłyszeć, bo już nie dam rady. Szósta książka to Kwiat Paproci, antologia, zebrane opowiadania kilku takich polskich pisarek, które piszą właśnie na temat kultury słowiańskiej. Tutaj właśnie te opowiadania zostały zebrane w takie króciutkie opowiastki. Jest Katarzyna Berenika Miszczuk, jest bodajże Marta Kisiel, cała po prostu cała lista tychże autorek. Bardzo fajne, najbardziej spodobała mi się oczywiście opowieść Katarzyny Bereniki Miszczuk o grupce przyjaciół, którzy wyruszyli do lasu wieczorem. Tam zastała ich noc oczywiście i działy się różne nieciekawe rzeczy, więc Kwiat Paproci jak najbardziej na tak. Teraz przejdźmy do podsumowania filmowego. I tutaj też mam taką ściągaweczkę, będę Wam o tym Po kolei opowiadała. Na pierwszym miejscu są Przyjaciele. Muszę wam powiedzieć, że zabraliśmy się za oglądanie tego serialu. Ja nigdy nie widziałam w całości, nigdy nie widziałam po kolei. Gdzieś tam wyrywkowo, jako dziecko, jak tam coś szło w telewizji, nie było żywcem nic innego do oglądania, to oglądałam, ale za bardzo nie wiedziałam, o co chodzi. Jakiś taki sitcom, wiecie jak to jest, jak jakieś tam miodowe lata leciały, czy jakieś inne takie filmy, no to jako za dzieciaka to się po prostu nie siedziało przed telewizorem i nie oglądało tych wszystkich seriali. <laughs> Po prostu jeden za drugim, tylko gdzieś tam wyrywkowo jak leciało w telewizorze, to tak. Więc wzięliśmy się z moim mężem za oglądanie serialu Przyjaciele i muszę wam powiedzieć, że bardzo mi odpowiada humor, problemy poruszane i tematy poruszane w serialu są nadal aktualne, nie jest mało rzeczy jest takich właśnie nieaktualnych, przestarzałych. Oczywiście fajnie jest obserwować tą modę, fajnie jest obserwować to, jakie mają komputery, to, że nie mają telefonów komórkowych, no to życie troszeczkę inaczej się wtedy toczyło, więc jest to bardzo fajne. Oglądaliśmy pierwszy sezon, więc zaczynam oglądanie serialu Przyjaciele po raz pierwszy w życiu. Następny był film, który obejrzałam, Ci, którzy życzą mi śmierci, z Angeliną Jolie, Straszny gniot. Pewnie mi się gdzieś tam podpowiedział, dlatego że jest o pożarach w lesie. Jest tam też jakiś taki wątek jakiś taki psychologiczny, jest jakiś tam wątek kryminalny. Bardzo mi się nie podobało, bardzo płasko puszczone, jakieś takie cwaniactwo, takie amerykańskie cwaniactwo. Bardzo nie lubię takich filmów, więc nie polecam. Kolejny film to Jerry Maguire, klasyk można powiedzieć, amerykański z Tomem Cruise'em. Tutaj ten film też mi się za bardzo nie podobał, chociaż jakiś tam morał z tego wyciągnęłam, jednak tutaj oczywiście morał tego filmu jest taki, że nie liczą się w życiu, nie liczą się tylko pieniądze, nie liczy się tylko biznes i praca i tak dalej, i tak dalej, więc tak średnio, plus minus. Kolejny film, o którym tutaj się zatrzymamy na chwileczkę, to film Duna z 2021 roku z Timothée Chalamet. No po prostu jest to przepiękny film, bardzo zmuszający do skupienia się, zmuszający do myślenia, zmuszający do przeanalizowania pewnych wydarzeń, pewnych faktów, ale przewspaniały film, przepiękny obraz, przepiękny widok, cudowna opowieść. Ja wiem, że to jest na podstawie książki, ale no po prostu zaciekawił mnie temat bardzo, bardzo, bardzo i skłaniam się do przeczytania książki, chociaż wiem, że no, może nie być łatwo i też wiem, że druga część tego filmu jakby już będzie się pojawiała już niedługo, więc przepiękny film, naprawdę z takim przekazem głębszym, z takim, no co wam mogę powiedzieć, no fantastyka, mamy tutaj fantastyka, uniwersum, zupełnie, zupełnie nowe światy, ale naprawdę przepiękny film i taki Taki, że po prostu chyba jeden z lepszych, jaki widziałam w tym roku. Na pewno sobie go obejrzę jeszcze raz, tak jak mówię, skłaniam się do przeczytania książki. Kolejny gniot, <laughs> kolejny serial, który obejrzałam, sezon pierwszy, Originals, nie wiem, czy to The Originals, czy Originals, jest to prequel Pamiętników Wampirów i o ile Pamiętniki Wampirów są spoko, bo było na czym oko zawiesić, drogie panie, to tutaj nie za bardzo. To tutaj nie za bardzo. Tutaj mamy historię tych wampirów, pierwszych, pierwotnych wampirów, którzy po prostu tam sobie żyją w Nowym Orleanie. I tam jest trochę nawiązań do Mystic Falls i do Pamiętników Wampirów, ale jakieś takie nieliczne są te nawiązania. I strasznie jest to przewidywalny i nudny po prostu serial. Raz wampiry trzymają z... Tam są oczywiście, to jest takie właśnie jakby trochę uniwersum, są wampiry, są czarownice i są wilkołaki. Więc raz wilkołaki trzymają z wampirami, raz czarownice trzymają z wilkołakami i tak nawzajem cała ta historia po prostu pierwszego sezonu działała w ten sposób, że oni między sobą zmieniali te sojusze, oni między sobą na siebie napadali, zmieniali te ustalenia, zmieniali jakieś po prostu dziwne mieli podejście do całej sprawy. Tutaj ja to oglądałam, wiecie, tak jeden odcinek za drugim, wiecie, w jednym odcinku już tutaj mieli pokój, już wszystko się dobrze działo, po prostu ktoś dostał pstryczka w ucho i o nie, o nie, będzie wojna, będzie wojna, będziemy się po prostu z nimi prali, nie może, musi być zemsta. Także strasznie, strasznie męczący serial, wdepnęłam w gówno, że tak powiem znowuż. I jeżeli ja wdepuję w gówno zwane filmem lub serialem, to muszę obejrzeć do końca. No muszę obejrzeć do końca, więc kolejne sezony są przede mną z Originalsów, z czego się wcale nie cieszę, chociaż już się nauczyłam z książkami tak robić, że jeżeli coś mi nie pasuje, jeżeli dana książka mi nie pasuje, to po prostu wywalam ją i nie tracę czasu. Z filmami, serialami jeszcze nie umiem tego robić, także gniot niesamowity, The Originals, Originals straszne. Kolejny film to Reminiscencja z panem, nigdy nie wiem, jak on się nazywa, nie Gary Oldman, tylko Wolverine. Pan Wolverine. Nie spodobało mi się to, jakoś tak się nie kleiło, chociaż super pomysł, super motyw, który można było pociągnąć, to jakoś tak wszystko to było zagmatwane i wszystko było takie po prostu bardzo płytko pociągnięte, więc ten film mi się nie podobał. Film dotyczył taki jakby powrotu do swoich wspomnień, można było się gdzieś tam zanurzyć Można było się gdzieś tam zanurzyć w takim urządzeniu, które tam przenosiło nas do wspomnień z kiedyś, więc takie to było po prostu dziwne. Kolejny film Wróg u bram, film wojenny z Judem Law. Nie bardzo go lubię, nie bardzo lubię tego gościa, ale po prostu wspaniały film trzymający w napięciu, o przyjaźniach, o miłości, wszystko w nim było, o jakimś o zdradzie, no bardzo, bardzo fajne, fajne, niby wojenne, ale tam się bardzo dużo działo, bardzo dużo działo się takich świetnych, świetnych ujęć, bo to jest film o snajperach, o snajperze, który tam w czasie wojny pomiędzy Rosją a Niemcami, to są oczywiście lata drugiej wojny światowej, ale Rosja z Niemcami tam się biją i o takim znanym snajperze, nie przytoczę wam teraz nazwiska, w każdym razie znane, gdzieś mi to nazwisko się po prostu obiło o uszy. Bardzo fajny film, stary, ale fajny. Kolejny film, który też wam polecę, jest to film Powidoki, na który natknęłam się bodajże na Amazon, na Prime Video. Jest to ostatni film Andrzeja Wajdy, w którym to główną rolę gra Bogusław Linda. Super rola, naprawdę świetna, świetna kreacja. No, oglądałam z otwartą buzią, naprawdę świetny, świetny polski film. Teraz wam nie powiem nazwiska tego pana, o panu malarzu, polskim malarzu Strzemińskim, Strzemińskim, jakoś tak tutaj wam wyświetlę <laughs> to nazwisko, Strzemińskim chyba tak to leciało. O polskim malarzu Strzemińskim i gdzieś tam w głowie mi się połączyły kropki, bo tenże malarz miał za żonę panią Kobro, a o pani Kobro już nieco słyszałam, też taka słynna polska rzeźbiarka, więc super film, naprawdę świetny, świetny polski film, tam opowiadający historię, taki po prostu wnerwiający jest ten film. Naprawdę, naprawdę wiele momentów jest takich mocno, mocno wnerwiających, ale polecam wam serdecznie. Ja pierwszy raz widziałam ten film i no wszystko jest tak jak być powinno. I oddany klimat tamtych czasów, początku komuny w Polsce. No, bardzo, bardzo, bardzo dobrze się oglądało. I ostatni film to jest Big Short. Big Short jest to film, który już raz oglądałam i którego bardzo źle zrecenzowałam. I tym razem zabrałam się za oglądanie z moim mężem. No i słuchajcie, spodobał mi się. Spodobał mi się dlaczego? Dlatego, że mój mąż był takim moim <laughs> Tłumaczem tej całej sytuacji, bo film opowiada moment krachu kredytowego, krachu bankowego w Stanach. Na pewno kojarzycie kredyty hipoteczne, banki, duże banki ogłosiły upadłość, ogłosiły bankructwo, więc to był ten czas, jak do tego doszło i kto za tym stał, kto za tym nie stał, kto na tym zarobił sporo kasy. Więc fajnie, że miałam przy sobie mojego męża, który mógł mi troszeczkę podtłumaczyć, mógł mi troszeczkę podpowiedzieć, co tam się działo, jak się działo, co jest co. I dużo tłumaczył mi też w związku z nazewnictwem. No ja nie znam nazewnictwa takiego bankowego, takiego grania na giełdzie, więc w ogóle na początku to byłam zielona, chociaż powiem wam, że w filmie występują też takie dodatkowe osoby jak Margot Robbie, Selena Gomez i oni bardzo przyjemnie i w przystępny sposób tłumaczą te wszystkie zjawiska finansowe i bankowe, więc dałam drugą szansę temu filmowi i stwierdzam, że jest okej, że jest okej, że jest fajny, że w taki jednak przystępny sposób pokazuje tą sytuację, jak to wyglądało. No, Christian Bale naprawdę szacun, naprawdę szacun za rolę, więc no, ogólnie mi się podobał. Więc takie podsumowanie lipca. Stefanek już się odzywam, już muszę mu otworzyć drzwi. Takie podsumowanie lipca, książkowe, książek 6, filmów, seriali 9. Też możecie zauważyć, że ja już siedzę w sweterku. <laughs> Długi rękaw, jest na polu zimno, słuchajcie, chyba 10 stopni. 10-11 stopni jest na zewnątrz, naprawdę zimno, leje deszcz. Tak się zastanawiam, czy wrócą do nas ciepłe dni, czy wrócą do nas upały. Może ciepłe dni wrócą, ale upały, no nie sądzę. Zapraszam na szybki haul z Biedry, haul zakupowy. No, taki szybki. Zasłaniam tutaj światło, może tak sobie stanę. Świeże tortellini z mięsem o szorstkiej teksturze, nie mam pojęcia, o co chodzi, ale z mięsem. Planuję zrobić tortellini ze szpinakiem, z suszonymi pomidorami, ale to nie dzisiaj. Suszone pomidory w oleju, proszę bardzo, tak to się prezentuje. Pomidorki, tutaj mam mój ulubiony soczek pomarańczowy. Tymbarki wzięłam dwa, bo były po 2,50, słuchajcie, promocja w Biedrze. Cycki kurze też nabrałam dużo, bo po 15 zł za kilo. Szyneczka taka do sprawdzenia w całości. Mascarpone to do takiego deserku, który będę robiła. Chleb tostowy, morszczuk argentyński. Morszczuk argentyński, jakieś takie tutaj widzę, że jest Zmrożone. Bułki, fasola, dzisiaj będzie robione chili con carne. Super, super ketchup, ukraiński ketchup z Lwowa, prosto z Lwowa, więc jeżeli jesteście w Biedrze i na tych takich dziwnych <laughs> po prostu rzeczach możecie znaleźć. No ja to już jest chyba moje szóste czy siódme opakowanie, bardzo dobry ketchup. W Biedrze można dostać, więc wzięłam dwa. Od razu keczupy. Mięso mielone też było na jakiejś tam promce. Kukurydza to do chili con carne i trzy śmietanki. Pokażę wam jedną trzydziestki do tego mojego właśnie deserku. Do deserku z mascarpone. Więc takie szybkie zakupki. Zaraz to wszystko pochowam i biorę się za obiad. Dzisiaj chili con carne. A no jeszcze wzięłam zeszyty. Nie mogłam się oprzeć, wzięłam zeszyty, ale mój syn na razie nie chce słyszeć o żadnej szkole. Ale może się przydadzą. Fajnie, takie matowe i bez żadnych napisów. Spoko.
Can you feel it, honey? Can you feel it, honey? Now you're way past that. All that bad, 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 bad. So bad, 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 bad. Can you see it, honey? Can you see it? See you past the trouble. Now you know the meaning of it all, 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 all. It all, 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 all. Didn't think it happened so soon, but then one afternoon you finally moved on. Letting go of all that he said and finally cared for yourself, you really moved on. And I feel it.
Witam się z wami kolejnego dnia. Musiałam wyjść na balkon, bo świeci słońce, słuchajcie. Od dłuższego czasu słońca nie było widać, a tutaj proszę bardzo, wyszło piękne słońce. Robi się pogoda, mam nadzieję, że już jakby ta pogoda powróci. Ja się tutaj do was odzywam. Widzieliście na przebitkach, krótkie przebitki tylko z urodzinek mojego chrześniaka. Już jest taki duży, już taki duży chłopak. Przyszliśmy oczywiście z prezentami, przyszliśmy na pyszny torcik, posiedzieliśmy, pogadaliśmy, było bardzo miło. Pobawiłam się z dzieciakami, tyle było ubawu z nimi, że no po prostu szok. Uwielbiam takie... Stefan tu łazi. Uwielbiam takie dni. Wczoraj oczywiście też bardzo, bardzo padało cały dzień, cały dzień po prostu deszcz. Ja tam sobie ubrałam sukienkę, ale pierwszy raz wyciągłam kurtkę jeansową, żeby się po prostu czymś opatulić, żeby nie zamarznąć, bo to, że pada deszcz, to jedno, a to, że Jest zimno i naprawdę, naprawdę i tak chłodno, można powiedzieć, bardziej już jesiennie. Nie chcę mówić tego słowa, nie chcę jeszcze mówić o jesieni, ale już jakby czuć tą jesień w sierpniu. Więc tak, już po urodzinkach, urodzinki jak najbardziej udane. Roczek za nami, jak ten czas zapiernicza, już tam jedna z was pisała, czy to już minął rok od chrzcin Marcela. Jeszcze rok nie minął od chrzcin, ale urodzinki już były, już rok od urodzinek, od narodzin minął, więc oficjalnie mój chrześniak ma już roczek.
Feel it, feel it, feel it, feel it, I feel it. I feel it. Ooh. It's gonna be the ending of all that's bad. From now on, let's just leave it all in the past and look how good we are.